Hej, tu Teus. Przed nami kolejny ogromny patch do Deadlocka. Zmian jest naprawdę dużo, odnoszą się jak zwykle do samej gry, systemów oprawy audiowizualnej, jak i herosów, przedmiotów, mapy i całego balansu gry. Postaram się nakreślić najważniejsze detale. Zaczynamy od dużego newsa. Nowy bohater, Mirage, dołącza do gry. Co robi Mirage? Możecie zobaczyć na dołączonym filmie, albo sami już w grze. Druga duża wiadomość to implementacja pierwszej wersji automatycznego antycheata. W trakcie rozgrywki, jeśli gra wykryje cheatera, opozycyjna drużyna będzie miała możliwość zagłosowania, czy zbanować delikwenta i zakończyć mecz, czy może zmienić taką osobę w żabę i zbanować po meczu. W tym samym patchu Valve zapewnia, że pracuje nad kolejną wersją antycheata, który będzie ulepszeniem, więc wiele przed nami. A propos cheaterów, dodano możliwość raportowania graczy, w tym kategorię cheatowania, w trakcie meczu. Dodano globalny system Quickcasta. Jeśli ktoś nie wie, na czym polega, można z automatu rzucić wybraną umiejętność bez dodatkowego potwierdzenia czy wyboru celu. Taka umiejętność poleci natychmiastowo. Możliwość Quickcasta jest dostępna dla wszystkich umiejętności albo każdej poszczególnej wedle uznania. Teraz oficjalnie poprzez menu można założyć prywatne lobby. Dodano też opcje wspomagające, jak i wsparcie dla systemu replay w owych lobby. Istotna zmiana zaszła w buildach innych użytkowników. Od teraz oceny za publiczne schematy są inaczej ważone, co pozwoli na łatwiejszy dostęp nowym buildom. Zaś nieaktualizowane buildy, które mają ponad trzydzieści dni, będą specjalnie oznaczone. Zaszły generalne zmiany w optymalizacji, jakości cieni i oświetlenia. Podniesienie wzmocnienia wyświetla teraz, co dokładnie modyfikuje dana moc. Wiele umiejętności nie powinno już przechodzić przez bossa, karty Wraith czy Bomba Geist. Skalowanie ze Spirit zawsze wyświetla się bez względu na przytrzymany klawisz. Viscous dostał wizualny update, nie tylko ikonki. Poprawiono albo zmieniono masę efektów wizualnych przy różnych skillach. Na przykład Viscous pokazuje na czerwono wskaźnik, jeśli celujemy poza zasięgiem rzucania, a kula Sevena jest trochę bardziej przejrzysta. W trakcie rzucania nie do powstrzymania, Unstoppable, jest wyraźniejszy. Abrams dostał nową animację ładowanego ataku wręcz. Teraz kolejne zmiany gameplayowe. Linie zewnętrzne znajdują się trochę dalej od środka. Sam układ graczy na liniach teraz zawsze będzie w formacie jeden, dwa, dwa, jeden. Pierwsza krew dostarcza bonusowych dusz, sto pięćdziesiąt. Przyspieszenie linki ma teraz cooldown na starcie gry. Szturmowcy są bardziej podatni na obrażenia strażników. Dusze ze szturmowców dzielą się w mniejszym obszarze. Po raz kolejny zmieniany jest system dzielenia się duszami. Powraca system, który istniał ponad tydzień temu. Orby do negowania są odrobinę mniejsze. W bazie postawiono generator orbów, działa od trzeciej minuty. Ideą jest dofarmienie, jeśli brakuje nam mało do następnego poziomu. Każda sfera daje dziesięć dusz. Bonus do szybkostrzelności nakłada się teraz malejąco. Rejuvenator, buff z midbossa, daje szturmowcom siedemdziesiąt procent życia zamiast pięćdziesiąt procent, zaś martwym zawodnikom dodaje się jako buff, a nie jest zużywany na skrócenie aktualnego czasu śmierci. Szturmowcy nie dają już połowy dusz na linii, na której zniszczeni zostali strażnicy bazy. Proporcje dusz, jakie dostaje się za asysty w stosunku do zabójstwa, są zmniejszone. Asysty dają teraz więcej dusz. Czas wskrzeszania jest kapkę wydłużony, głównie w midgame'ie. Teleporter działa szybciej, cztery sekundy zamiast pięciu. Strażnicy zadają dziesięć procent więcej obrażeń graczom. Automaty z duszami po zniszczeniu dają losowy bonus złotego posążka i nie dzielą się duszami z pobliskimi graczami.
Dodano mały wskaźnik spoczynku dla przedmiotów na hadzie. Małe zmiany w skalowaniu się postaci z kolejnymi zdobywanymi poziomami. Ciągłe kucanie, tak zwane teabagowanie, karane jest spowolnieniem. Jak zwykle w tego typu patchu zaszło masę zmian w przedmiotach i bohaterach. Bardzo dużo zmian to niewielkie zmiany liczbowe o parę procent i tym podobne. Pozwolę sobie wymienić te wybrane. Łowca głów, Headhunter, teraz wymaga wzmacniacza strzałów w głowę, Headshot Booster. Zaś nieskazitelny emblemat, Pristine Emblem, jest rozwinięciem magazynku o dużej szybkości, High Velocity Mag. Szał bitewny, czyli Frenzy, daje nam teraz odporność na naboje zamiast odporność na spirytualną. Naboje syfonowe, Siphon Bullets, jest teraz przedmiotem z kategorii witalności, a na jego miejsce wejdzie cieniste utkanie, czyli Shadow Weave. Soul Rebirth zwiększa czas odrodzenia o piętnaście sekund. Z ciekawych zmian bohaterów, Grey Talon może rzucić deszcz strzał na alternatywnym rzucie, aby unieść się zaraz nad ziemią. Jego ultimate, tak jak Ultimate Mo i Krilla, mają teraz bufor trzech sekund po skończonym efekcie, aby nadal zyskać bonus za eliminację. Haze i jej taniec nabojów dostał szereg nerfów, poczynając od naprawienia przechodzenia przez ściany, redukcji uniku, jaki dostawała, zmniejszenie dodatkowej prędkości ataku, kończąc na fakcie, że teraz ściana czasu Paradox blokuje pociski tej umiejętności. Seven dostał aż pięć zmian na ładunku elektrostatycznym. Dwa razy zredukowano czas działania ogłuszenia, zmniejszono jego zasięg i nie ogłusza ludzi przez ścianę, ale za to Seven może teraz rzucić umiejętność na siebie, nie ogłuszając przy tym siebie. Co do zasady przechodzenia przez ścianę, Pocket również musi mieć na widoku przeciwnika, aby go trafić swoim ultimate. Vindicta ma teraz znacznie mniejszy zasięg maksymalnego ataku. Yamato nie ma już nieskończonej amunicji podczas transformacji cienia. Zaszło też kilka zmian na mapie. Jak już wspomniałem, linie zewnętrzne są trochę bardziej oddalone od środka mapy. Dodano nowy korytarz na zewnętrznych liniach, który zmienia układ przejścia w tych okolicach. Zmieniono troszkę układ linii transportowych na zewnętrznych liniach. To by było na tyle, jeśli chodzi o patch. Tak jak mówiłem wcześniej, zmian jest bardzo dużo i nie wszystkie oczywiście zmieściły się tutaj w tym krótkim filmie. Zapraszam do ponownego wydania Kruka Pocztowego. Trzymajcie się.